Hej, hej, widzu. Neuvillette. W końcu. W końcu mamy fajnego katalista, którego zawsze chciałem. W ogóle to jest moja pierwsza postać, którą będę wishował z Fontaine. I sądzę, że nie ostatnia, bo później mamy Sleya, Furinę, no Foczkę. O, tyle postaci i tyle będzie wishowań. No dobra, Furinę nie uda mi się zwishować od razu, jak wyjdzie, bo nie będzie mnie wtedy w kraju, więc <laughs> będę na wyjeździe, no trudno, zrobię trochę z opóźnieniem to wishowanie, ale co ja będę się teraz męczył? Co ja będę o tym teraz myślał? Najważniejsze jest tu i teraz. Mam nadzieję, że klątwa nie przeszła na mnie, bo wszystkie moje gry, gdzie gdzieś poluję nowe postacie, nie dostaję ich i mam nadzieję, że na Genshinie to nie przeszło. W ogóle fajne czwórki mamy. Mamy Dionę, Fiszkę, Xingqiu. Fiszkę, ja tak patrzę na nią i coś czuję, że ona będzie najczęściej się pojawiała. <laughs> No dobra, to teraz szybki wypływ emocji. Let's go! Tu, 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 rut. Dobra, <laughs> lećmy. No dobra, zacznijmy naszą pierwszą dyszkę. Mam nadzieję... Ej, ale fajnie by było. Pierwsza dycha i od razu legenda. Dawaj, to jest teraz, to jest teraz, to jest teraz. teraz. <laughs> Za każdym razem tak sobie marzę, marzę i wiecie co? Nigdy, nigdy tak nie miałem. Dobra, mamy Xingqiu. Gdybym nie miał C sześć, to byłbym zadowolony. <laughs> W ogóle, ej, ale teraz jest już rebanner z Hu Tao i Xingqiu. O kurde, bardzo fajny banner. Jeśli ktoś dropi po Hu Tao, to od razu jeszcze Xingqiu ma do C sześć, do, można dobić. O. No dobra, początek jak zwykle cudowny. Jedna postać, gdyby dwie były czy coś. Ech. Powiem wam, że coś czuję, że będzie dobrze, a z drugiej strony mam to w głowie. Ta twoja klątwa ciąży za tobą, ciąży. W ogóle flat, nie. <laughs> To już jakaś chociaż postać jeszcze dodatkowo. Nie? O, Diona, dobra, super. Diona super. <laughs> Pasi. Bo tak to już się bałem, że będzie tragedia. No, na razie, tak jak widać, dramat. W ogóle, ej, co by było, gdyby zamiast broni dorzucali czasami artefakty? Ej, to by było spoko, jakby czasami taki artefakt dorzucili zamiast broni, bo bym chciał, szczerze mówiąc, dostać taki, nie wiem, zamiast niebieskich tutaj broni byśmy dostawali fioletowy, a czasami złoty też artefakt. Kurde, ej, a to by było super. <laughs> Ej, ale kurde, z jednej strony spoko, a z drugiej strony nie, bo niektórzy tych broni nie dostają i niektórym by się przydało. Dawaj, no nie, nie ma złota. Co ja myślę? Chciałbym, chciałbym dostać. W ogóle też za każdym razem, kiedy człowiek... O, znowu Diana. Hello, ej, Dianę mam na C sześć. Ja już dziewięć, całe dziewięć. <laughs> Z jednych zwiszowań to miałem już C dziesięć. <laughs> Więc już jedenaście albo dwanaście by było. Gdyby tak dali. Ach, ale nie będzie. To by było dramatyczne. Ach, dobra. No to może teraz? Let's go! Let's, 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 i nie. No dobra. Pech. Pech chciał. <laughs> Dobra, ale jestem dobrej myśli. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, Neuvillette, New Gillette.
<laughs> O nie. Czemu porównałem Neuvilletta do ostrzy do golenia? <laughs> Po części ta, ten promień wodny, który wypuszcza hydropompę od Blastoise'a, mo mogłaby przeciąć, mogłaby przeciąć włos. <laughs> No, tak by mogło być. W ogóle, jak ja ostatnio wishowałem, jak miałem Alanka, no dobra, ale kurde, muszę zrobić też ten system soft pitów, bo nigdy z tego nie korzystałem, a z drugiej strony się nad tym zastanawiam, czy by to mi ułatwiło. Hmm. Muszę kiedyś to sprawdzić, na razie jest dramat. <laughs> Na następną postać już zrobię soft pity i będzie spoko. W ogóle ten system soft pitów, hmm. W ogóle też się mylę, patrzcie, jest fiszka, ale kurde. Ej, ale wiecie co by było fajne, gdyby ten splash art by był po prostu, nie wiem, jakieś tam efekty miał tych piorunów czy coś takiego. E! Faruzan? Co ty tutaj robisz? <laughs> Zawsze mnie dziwi, jak dostajemy inną postać niż te dedykowane albo co mają większą prawdopodobieństwo wypadnięcia. A tu nagle Faruzan. Nie no, najbardziej mnie dziwi za każdym razem, kiedy broń wishuję. Choć po broń wishuję praktycznie tylko dla... Hmm, jakby to powiedzieć... O, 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 czyżby, czyżby, Neuvillette! No, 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 ci, ci. Dammit! No nie, pech przeszedł i tutaj nie. A, czemu? Czemu? <laughs> Jeszcze Diona, kolejna. Kolejna drobna postać, jeszcze Cryo. No dobra, Qiqi mam na C dwa teraz będę miał. <laughs> Why? Ojo, why? Czemu mi to robisz? Czemu? Eee. No i co, to teraz po pewniaczkę lecimy, to teraz złoto dawaj, to chociaż tu. No nie. I tyle zaoszczędzonych primo pójdzie się rąbać. <laughs> Czemu? No nie, będę teraz ubolewał. W ogóle jeszcze miałem jedną rzecz. Co do tych splash artów powiedziałem, o czymś zapomniałem. <laughs> O czymś zapomniałem. Tylko o czym, no ale zostałem zbity przez Qiqi, no co ja poradzę? Miał być Neuvillette. Ale cóż. <laughs> Dobra. Najważniejsze, że teraz się trafi. Ale co do broni właśnie. Gdyby te bronie, no nie wiem, byśmy mieli jakieś większe prawdopodobieństwo trafienia, a nie tylko, że o, jak nie dostaniesz jej dwa razy, to będziesz miał za trzecim razem pewniak. No kurde, to jest... Hoyo to robi taką maszynkę do robienia pieniędzy, choć ostatnio są pod kreską, no tyle nie zarobili z Genshina. Są na stracie wręcz bym powiedział. O, dobra, ile już przepaliłem? No nie!
Już się zmieniła liczba, a tu nadal go nie ma. Neuvillette! Potrzebuję cię! <laughs> Przez ciebie płaczę, a ty potrafisz zatrzymywać deszcz. Proszę cię, przestań. No nie, <laughs> Diona mnie prześladuje, miała być fiszka, a tu Diona. <laughs> Dramat. O, wiecie co, ale bym po broń poleciał dla niego, bo on naprawdę kozak wygląda, ale pytanie, kozak fajnie wygląda, tą post- Neuvillette jako postać świetnie wygląda, ale kurde, chciałbym, chciałbym jeszcze po broń polecieć, ale boję się, że no z moim dotychczasowym szczęściem <laughs> o, dobry mieczyk, dobry do księciu. Ale właśnie, obawiam się, żebym hmm, przepalił całe primo, ale bym tego nie dostał, więc obawiam się, więc chyba tego nie zrobię na tym <laughs> wishowaniu. Może jak będzie rebanner. <gasps> O, jest. Ej, dużo nie wywaliłem tych fejtów. U, super, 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 super. To widać. To teraz C dwa, dawaj, C dwa. I jeszcze raz, i jeszcze raz. Dawaj, dobra, dawaj, dawaj. To mo- <laughs> Fiszka. No dawaj, to teraz, to teraz. Dawaj, dawaj. Zawsze mam takie marzenie, żeby dostać dwie postaci od postać i jego, jej konstelację. Czemu? Czemu mi się to nie spodoba? No nie, koniec. O, no dobra. Najważniejsze, że pojawił się, ale kurde, Chichi na początku, no nie, klątwa przeszła na mnie, na kolejną grę, <laughs> nie mogę. Muszę coś zrobić z tą klątwą. Macie jakieś sposoby na klątwę? Bo ja, no tak jak widać, to nie mam. <laughs> Przegrywam wszystko, co się da, nie tylko w Genshinie. Ech, no ale dobra, dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, hej hej!